Słucham?
Ja dzwonię z firmy Czapiland. Czy chciała pani kupić... Jakie śmiechy? Czy chciała pani kupić karmę dla psa?
Oczywiście, 100 kilogramów.
100 kilogramów?
Nie mam psa.
Nie ma psa? To niech se pani kupi.
A kto mówi?
Janusz. Jakie hehehe?
To miło.
To miło?
Mhm.
No to chce pani kupić, bo ja jestem biedny. No co chce pani kupić gratisowo? Dołożę jeszcze dwie paki.
No to tak.
Tak? Ale tak nie ma. To pani dokłada trzy, a ja dwie.
<laughs> Nie, ja nic nie dokładam.
Nic?
Nie.
Nie rozumiem tego. Albo dokłada, albo nie ma karmy czapiland. To jak będzie? Bo inaczej odetnę pani prąd i wodę.
Dobra.
To się zgadza pani?
Nie, nic nie kupuję.
Nic. A to szkoda, bo taka pyszna karma.
Nie.